Witam wszystkich, póki jeszcze trochę jest widno, mało wiele, to pokażę wam trochę <laughs> tego Iveco, jak się nim jedzie. Jak słyszycie, drzwi skrzypią, ale to już mówiłem na poprzednim filmie. Także wymagają stałego podlewania wodą. <laughs> A ogólnie no, taki sprytny autobus, czuć, że jest dosyć nowy, to jest 20 albo 21 rok. Nie sprawdzałem w dowodzie dokładnie. 270 tysięcy przebiegu, także to niektóre samochody tyle nie mają. Czyli bardzo, bardzo świeży jeszcze. Co tak wam mogę ciekawego powiedzieć, to tak czym tak mógł mnie zachwycić. Akurat ten autobus to najbardziej taką zwrotnością na tym rondzie takim, co kiedyś na filmie widzieliście, tak zawracam, muszę na takim niedużym rondzie się z powrotem odwrócić i zawrócić. To autosanem ledwie wyjeżdżam, a tem jeszcze metr zostawia takiego naddatku. No to jestem normalnie w szoku, że tak potrafi taki autobus po prostu zrobić taką zawrotkę. No to jest taka najbardziej pozytywna rzecz, która mi się tu podoba. A poza tym to nic jakiegoś takiego, Bóg wie jakiego ciekawego nie ma. No. Mało wiele się odpycha, na razie nic go tam nie tłamsi. Żaden DPF, nic tam chyba mało wiele to chodzi. Jakieś tu błędy są od jakichś czujników, ale to jak już one są nowe, mają rok, to już mają pełno błędów, to jest tam standard. Trzeba by było je tam zresetować, to może jakiś czas znowu by był bez błędów. Ale tak jest w tych nowych autobusach, a w ogóle tej takiej Iveco, wiecie, to jest taka marka bardzo, bardzo niszowa teraz. Lampki. No co mi się tu też nie podoba, że tak nisko się siedzi. Jest ten autobus taki niski, muszę go podnosić. Nie zawsze muszę to robić, ale i tak robię. Prewencyjnie go podnoszę do góry, jak gdzieś jakieś nierówności. Muszę przejechać kawałek, no bo się po prostu boję, że gdzieś nim zahaczę. Dosyć elastyczny, tutaj te biegi nie muszę tak często zmieniać.
Ta piątka czy szóstka to ma taki dosyć wygar. Ogrzewanie też fajnie, cieplutko jest, no w autosanie no to mam dramat, jeśli chodzi o ciepło. Tutaj bym mógł bez kurtki jeździć, jak tak często się nie otwiera drzwi, bo tam w szkołach to dosyć często otwieram, ale tak jak tutaj później będę jechał, to bym mógł jechać bez kurtki, to już jest luksus. Gdzieś jest osobny zbiornik, nie wiem czy to ten jest. Albo tam z tyłu osobny zbiornik jest do ogrzewania, to nie wiedziałem, że takie coś jest. A tu co jest? Też jest jakiś zbiornik, albo tu jest do ogrzewania. Zbiornik ogrzewania, tu. 30 litrów ponoć. To Solbus i ten. Ja myślałem, że to już żaden autobus nie ma osobnego. Autobus jak autobus, no jest to autobus taki nowszy, to jest więcej warty. To tak nie każdemu to pasuje, ja tam też nie jestem aż takim zwolennikiem, żebym chciał jeździć takim drogim autobusem. Ponieważ no to jest większa odpowiedzialność, trzeba bardziej uważać i tak dalej. No trzy razy nad wszystkim się zastanowić, żeby gdzieś czasem nie zahaczyć coś, bo to wszystko kosztuje. To nie jest jakiś stary autosan już, czy jakiś Solbus, czy jakiś Irisbus. O, patrzcie jak zamulił. Już potrzebuję trójki tutaj. Powinien pokazywać, jakim biegiem jadę, ale chyba w tym miejscu jakiś błąd się... Jakiś błąd jest i nie pokazuje te 1, 2, 3, 4, 5, 6 nieraz pokazywał. Przeważnie pokazują te komputerki. No tak się jedzie przyjemnie, można wszystko poustawiać, oczywiście kierownicę, ale to w każdym autobusie już teraz. Tylko chyba w Solbusie się nie da majtać kierownicą. O, jest tutaj jedna taka wada, już tutaj wspomniałem może na prezentacji jakiejś, że ogrzewanie też ma osobny zbiornik 30-litrowy. No to też jest głupie, bo kierowca musi tam ciągle pilnować i wiedzieć, ile nalał, kiedy, co i jak. Lepiej by było, jakby to było ze wspólnego zbiornika. No ale widocznie taki ktoś sobie zamówił gdzieś nowy. Nie wiem, czy te autobusy są całkiem od nowego u nas. Być może są, ja nie mówię, że nie są, ale nie jestem w stanie tego wam powiedzieć. Czy one były jako nowe kupione, czy jakieś tam roczne, czy dwuletnie. Wydaje mi się, że mogły być nowe, ale nie będę tutaj wprowadzał was w błąd, ale mogą być nowe.
Lusterko. Prędkość ograniczona do 100. Dobra. Ciach. Ciach. Jakieś schowki. Jeszcze nie hałasują. A tak jest z miejscami. 3,21 wysokości, no to nawet dosyć wysoki. Tu mamy do tachografu wszystkie te. No tak to wygląda. Nisko się wchodzi. Jak tu się siedzi? O, nie najgorzej. Lepiej jak w Autosanie, bo w Autosanie to tu mam te wbite w to kolano. No i to wszystko. To mi się podoba. To po tych Niemcach czy po kim jeszcze zostało? Szuflady takie. Tu jest coś, jakiś schowek. Taki nie wiadomo co to jest. Taka podstawa po prostu z jakiegoś innego. A wyświetlacz działa na kasę razem. Ale mam wyłączoną teraz, także nie pokażę wam. Jest jeszcze mikrofon. Działa, działa. To słychać. Także można rozmawiać z ludźmi. A tu przeciwmgielna, strach od zapalania, bo nie mam zapalonych świateł, to nic nie zrobimy. A tutaj do tego komputerka, do przełącznika, a tu jest głośność i stacje radiowe. Lusterka elektryczne. Dmuchawy do wyciągania. Nie wiem, czy ma ten tempomat, no ten jest, ale tempomat powinien być, jak jest plus minus, to chyba jest. Nie używałem, to nie wiem. No i to wszystko. Jeszcze takie chyba skłony są na lewą, na prawą. Podejrzewam może jak jakieś niepełnosprawni. No i to wszystko w temacie. Tutaj wnętrze nic ciekawego. W leasingu albo gdzieś były na początku. I tak sobie śmigam, widzicie. Zaraz będzie ciemno. Tamten stary autobus tego Autosana, który mi się tam zepsuły te światła, już sobie w dzień przyprowadziłem i będę go zamieniał. A tutaj na popołudnie, na kurs wieczorny weźmie go ten taki chyba właściciel tego autobusu taki. O, znowu coś zaczyna padać, no już się robi dramat na wieczór.
Dzisiaj żadnych halogenów, nic nie będę włączał w autosanie. Bez żadnych zabaw. Mało o wiele jeszcze te plastiki tutaj nic nie hałasują, tylko jedynie te drzwi. To też jest taki dosyć duży plus. Kurde, tak szeroko jechał tym samochodem. Nie lubię, jak tak ktoś jedzie. Na kolizyjnym pasie ze mną. A tak często jest, ktoś jedzie gdzieś środkiem, jakoś ludzie nie mogą tego okiełznać, jak jadą. Ja tak jak wsiadam w osobówkę z autobusu, to się czuję tak, jakbym zabawką jechał. To tam jest... Nawet nie wiem, do czego to przyrównać tą jazdę. No zabawką jakby jechał. I ogólnie mi się jedzie gorzej osobowym samochodem. Tak jak autobus prowadzę, to jakoś tak się czuję chyba bardziej bezpieczniej, tak pewniej. Mimo że to tutaj jest ten duży gabaryt. A w tej osobówce to tak jak taka zabawka, tak się czuję taki niepewny. <laughs> Fiku miku, tak wszystko fajnie wychodzi. Nasza przeszkoda mała. Ciach, ciach. Tu zrobili nam takiego garba, a kiedyś były takie przejazdy, co można było autobusem środek złapać i przejechać bez zwalniania. No teraz trzeba zwalniać, a tak fajnie było, autobus akurat się zmieścił. Różne komputery. Są drzwi, tu podgrzewanie siedzenia. W siedzeniu też różne takie pierdoły są. Mało wiele działa, tu podnoszę do góry tym. Tu później wyjustuję. W sumie mogę teraz zrobić to, słuchajcie, jak będzie syczeć. O, teraz syczy, bo na dół się odpina, bo tu cofałem do tyłu. To musiałem podnieść do góry. No, może nie musiałem, ale wolałem. Wyłączymy światełka. Pokażę wam, jak to wygląda. Biegi jak w samochodzie. Tu radyjko.
Wiadomo. Webasto. Tu się zmienia i od szyby do szyby, czy więcej ma na pasażera, to znaczy na kierowcę, czy na szybę. Siedzonka takie, widzicie, jeansowe, <laughs> można powiedzieć, jeans. Coś jest na torby też. Są z dwie. Pasy są tutaj na tych. Na wszystkich są pasy, widzę. Wszystkie z pasami. Stop. Muszę zobaczyć, czy działa. Na niepełnosprawnych. Jest winda. No coś, jakaś nowość. Nie każdy to ma. Szyberdachy. W sumie fajny napis, bo w sumie bardzo ważna rzecz. No i widzicie, takie ponure te filmy, <laughs> bo po ciemku. No ale tam, jak ktoś lubi, to może obejrzy. Też podniosłem się na fotelu, w końcu mi ten właściciel wytłumaczył, jak to się robi. A mianowicie to im wajchę dotykałem, ale trzeba przytrzymać i chwilę poczekać. A tak jak się ruszy, paf, to fotel nie reaguje. Taka jest zmyłka i wydaje się, że nie działa. Parę sekund i gitara gra. Jak autobus jest nowy, mało wiele, no to każdy jest dobry. To później się liczy, jak ten przetrwa ten czas. 10 lat, 15. Co z tego, co z niego później zostanie? To jest właśnie najważniejsze, bo z tych starych Manów, Mercedesów to jeszcze po 10-15 latach był fajny autobus. A z takiego Iveco to już nie wiadomo, czy to coś zostanie. Raczej wątpię w to. To już będzie tu wszystko tak napierdzielać. Mocy nie będzie, no wszystko będzie. Takie byle jakie. To są takie fajne autobusy, żeby tak z 5-6 lat i gdzieś tam sprzedać jeszcze gdzieś. Na Ukrainę albo gdzieś. I żeby oni się męczyli później. Żeby się zamortyzował, ale to tak nigdy nie jest, no. Z 10 lat może się amortyzuje taki autobus. A po 10 latach to nigdy nie wiadomo, co z niego jeszcze zostanie.
No i wjeżdżamy do Świecia zaraz. Do bazy docelowej, na dworzec. Tam wszystko przeniosę do swojego autobusu i za pół godziny mam kurs taki wieczorny jak wczoraj, ale dzisiaj musi mi się udać przejechać i nic nie będę nagrywał. Nie ma żadnego nagrywania dzisiaj, nie ma o czym rozmawiać. No chyba mi się nie zepsuje dzisiaj. <laughs> Światła już umiem ogarniać. Bo tam po prostu były jakieś takie zastosowane dziwne bezpieczniki, w których musiałem wyjąć ten bezpiecznik, wziąć w ręce i takim czymś ostrym z powrotem wcisnąć. I tam przez telefon to ten elektryk nie był w stanie mi o tym powiedzieć. Dopiero później. No, także ten elektryk mi powiedział, ale tak przy stole już jak się z nim widziałem, wyjął taki pudełko z bezpiecznikami i się mnie pyta, może takie tam są? A ja mówię, no są takie. No to mówię, może być jakiś wytego, bo ja na tym się nie znałem. No i faktycznie wlazłem do autobusu, od razu to wcisnąłem i światła powróciły. Tu jest wyjechać, nie? Ciężko. No ale zaraz to zrobimy. Tu jeszcze samochody stoją. Masakra. Trzy samochody i te wszystkie tutaj cały rząd. Bo tam nie zjadę na ten pas. O. Dobra, jedziemy powolutku. Wtedy tego Opla miniemy, wskoczymy tu na ten pas i w prawo. Tu jeszcze jakiś rower straszy. Ale ładnie się ubrał facet. Tak wzorowo. To jest wzorowy kierowca. Rowerzysta, można powiedzieć. Rowerzysta. Influo. Kolor. Tu się zaraz miniemy z moim autosanem. Raczej tym, Solbusem, z którym jeżdżę na co dzień, ale to na razie nie ten. O 16 rusza. Za drugi tydzień już będę jeździł o 16 o tej godzinie. A tu takie miejskie mamy, Mercedesy. Obca firma taka wozi też ludzi. Za darmo. No znaczy tam emeryci mają za darmo, tam karta dużej rodziny. Tam zależy kto. A reszta to płaci takie drobne pieniądze, złoty 70. Także ta linia miejska tu u nas jest albo za darmo, albo tanio, ale głównie wszyscy jeżdżą ci za darmo. Emeryci. Mało wiele, tych dorosłych to dużo nie ma. No te drzwi to są normalnie masakra. Taki ładny autobus, a takie drzwi.
Tutaj trzeba u nas uważać, bo co chwila są co 300 metrów pasy. I wszędzie od razu skręcają ludzie i na pasach są. Już z daleka trzeba patrzeć, bo tu idą, idą. To jest normalnie fobia tu. No i to będzie wszystko w tym odcinku, bo ja tutaj już sobie będę przekładał się do swojego autobusu. Tego takiego mi przypisanego do służby mojej tam, te szkoły i tak dalej. I tyle. A tam stoi na tym Solbus, którym zawsze jeżdżę i też filmy robię wam. Naprzeciwko. Z nowym wyświetlaczem. O, i 141 przyprowadziłem i tam stoi. Tam obok niego stanę. I będę mógł sobie wszystko przenieść. No. Tu stoi ta moje arcydzieło polskiej motoryzacji. I koniec tego dobrego. Chociaż tam cudów tu też nie ma w tym autobusie. Jedynie, że ciepło. Ciepło to jest ważna rzecz. I kończymy ten film.